Cześć. Dzisiaj oceniamy twórczość Zinki.
Witam Was, moje małe kochane triceratopsy.
Tak, Zinki. No, dobra, to już puszczam ten film.
W dzisiejszym odcinku Ewibot będzie wybierać nam makijaż. Witaj, Ewi, czy jesteś gotowa?
Uuu.
Lubisz Legię Warszawa?
Nie.
Nie, nie lubię.
<laughs>
Dobrze więc wejdźmy sobie w zakupy, sam kiedyś przestanie lagować, a następnie w klinikę piękna. I na pierwszy ogień weźmy po prostu oczy. Będziemy szli
Okej. Na razie jest klinika piękna, okej.
po kolei tymi kategoriami, tak będzie lepiej. A więc Ewi, wybierz liczbę od 1 do 3.
5.
1, 2 czy 3.
XD.
Cel Hal WhatsApp.
<laughs> Co? Raz, dwa czy trzy.
Proszę, mogę iść zanocować tylko jeden noc?
Uznajmy, że to pierwsza strona, ok? Wybierz i napisz liczbę od 1 do 9.
Boję się tego.
10 milionów.
Od 1 do 9.
10.
Nie 10, tylko od 1 do 9.
5 i teraz ty podaj następną liczbę Odone.
Jezus Maria, kochana. Więc wybrała te oczy. No nie są one najgorsze. Dla mnie całkiem znośne. Wybierz kolor brwi.
Pa.
Aha.
<laughs> Dobra. Sorry za to cięcie, ale musiałam.
Wybierz kolor brwi.
Ja nie jestem kotem.
Miałaś wybrać kolor brwi, a nie gadać o kotach. Jaki kolor brwi?
Niebieskie.
Jezus Maria. Jasne czy ciemne?
Jasne.
O matko, to będzie tragedia. Więc brwi może wybierzemy te z nowej palety. O. Takie. Wybierz kolor oczu.
Tfu.
Brązowy, a ty?
Ale jasny czy ciemny?
Tak, jasne.
Więc wybierzmy sobie jakiś jasny brąz. W sumie nie wyglądają te oczy najgorzej, ale te brwi, matko boska, makijaż dobrze.
Kredkowaty.
Wybierz i napisz numer od 1 do 3.
Lubisz Francję, wiem to.
Nie, nie lubię. Od 1 do 3 wybierz numerek.
4.
Ale od 1 do 3.
M.
No więc wybierz 1, 2 czy 3.
Kolejna liczba od 1 do 5.
No dobra. 1, 2 czy 3.
Normalnie.
Normalnie to znaczy ile?
A ile ty byś chciała?
Jezus Maria. Ewi, ogarnij dupsko, please. No
Jak ty się wyrażasz? Nie wolno tak.
wybierz ten numer.
Chcesz mnie pocałować?
Nie, nie chcę, mam konka. 1, 2 czy 3. Wybierz proszę.
Lubisz Barcelonę?
Boże, ja się załamnę. Wybierz numerek od 1 do 3.
2. A ty jaki
No, nareszcie coś wybrała.
wybierasz?
O, w końcu. Strona druga. Kolejny miał być od 1 do 5, więc to. Okej, nie jest źle. Wybierz numer od 1 do 5.
4.
Dobrze, więc... W sumie to jedne z moich ulubionych cieni, więc well. Podaj dwa kolory.
Ty mi wybierz, bo się wkurzę w kurw, w kurw, w kurw.
Ale to ty miałaś wybierać.
XD.
Wybierz dwa kolory, proszę.
Czy chcesz, aby Michal wybieral?
Nie chcę, żebyś ty wybrała. Dwa kolory, proszę, powiedz.
Jestem dziewczyna.
Podaj jakieś dwa kolory.
Jakiś co?
Jezu, ja nie wytrzymam z nią zaraz. Dwa kolory, jakie one są?
Milusie i piękne.
<laughs> Ciepłe czy zimne?
Zimne.
Dobrze, więc mamy, kurde, naszą tą. A, jeszcze kreska, no tak. Kreska biała, czarna czy jak?
Nie wiem, co mam po prostu powiedzieć z tym.
Białą i czarną.
No dobrze, to dajmy to czarne po prostu. Dodamy białe, to również białe, a kolor niebieski czy fioletowy? Boże, no dobra.
Boję się tego filmiku.
Niebieski jasny czy ciemny?
<sighs> Jezu.
No, będzie nam pasować przynajmniej do brwi. W sumie i tak ten niebieski ledwo widać, ale niech już będzie. Nosek, okej.
A jeżeli Zinka to oglądasz, to ja
Strona pierwsza czy druga?
Ja jestem w
przepraszam, że się nie odzywam.
Jesteś dziewczyną. Strona pierwsza czy druga?
Tak, a czy ty zostaniesz mojej dziewczyną?
Jezu, co? 1 czy 2?
Jesteś Karolina?
1 czy 2, odpowiedz, please, bo się zabiję.
Sam nie wiem.
To wylosuj, kurde. 1 czy 2?
Czy jest za późno by rzec?
Wybierz liczbę od 1 do 2.
4.
Aaaa! Jezu! Nie! 1 czy 2?
<laughs>
Wybierz i napisz liczbę 1 czy 2.
11 jedynek, podaj teraz te numery od 1 do 5.
Uznajmy to za stronę pierwszą. Wybierz liczbę od 1 do 9.
Ok, ale później ty wybierzesz.
Dobrze, ale ty najpierw wybierz od 1 do 9.
Ok.
Kurde no! To może inaczej. VIP czy nie VIP?
Jestem dziewczyna.
No wow, nie zauważyłam. VIP czy nie VIP?
Nie.
Dobrze, podaj numer.
Zadzwoń do mnie.
<laughs> Nie, nie o to mi chodziło. Podaj jakiś numerek.
1 do 5.
Tak, no dobra, od 1 do 5, no. Wybierz od 1 do 5.
5 i teraz ty podaj następną liczbę od one.
Więc to ten, o Matko Boska. Boże, bo ten nos jest taki narysowany.
Fu.
Usta teraz. Usta dla VIP czy nie?
Ja jestem w twoim zlewie.
To z niego wyjdź! Dla VIP czy nie?
Nie wiem, a ty mnie?
Ja cię dla VIP czy nie dla VIP?
Ja nie wiem, co powiedzieć po prostu.
Zależy, czy jesteś chłopakiem, czy dziewczyna.
A jak jestem dziewczyną, to tak czy nie?
To cię nie kocham?
Jezus Maria! Tak czy nie?
Nie wiem.
To się dowiedz, tak czy nie?
XD? Nie rozumiem.
Nie.
Dobra, więc odpadły nam usta dla VIP-ów. Mamy 8 ust do wyboru, więc Ewi, wybierz liczbę od 1 do 8.
51.
Wybierz liczbę od 1 do 8.
Ty masz wybrać.
No dobrze, skoro ja mam wybrać, to wybierzmy jakieś. Niech będą te, bo w sumie lubię je. Jaki Kolor ust?
No.
Co? Jaki kolor ust?
Różowe.
Jasne czy ciemne?
Jasne.
Jezu, co ona ma z tym jasnym kolorem? Więc wybierzmy jakiś różowy.
Ja chyba się nie Nie, to jest okropne.
To może dobra. Wybierz liczbę od 1 do 7.
Jezu, jak to wygląda.
Tak, jestem jego firanką.
Czy chodzi o Jasia Dobrowskiego? Wybierz liczbę od 1 do 7.
4.
Wow, w końcu wybrałaś coś. Szanuję. Okej, tutaj nie jest aż tak źle, z tego co widzę. Więc moja droga kochana Ewi, wybierz liczbę od 1 do 9.
Wybrana.
A więc powiedz, jaka to liczba.
Nie wiem, boję się.
<laughs> Wybierz i napisz jakąś liczbę od 1 do 9.
Ty wybierz.
Jezu, ale ja nie chcę wybrać, ja chcę, żebyś ty wybrała. Wybierz jakąś liczbę.
Od 1 do 5.
No dobra, niech będzie ci od 1 do 5. Wybierz liczbę od 1 do 5.
Dobra.
Jezu, ale byś ją chociaż powiedziała, a nie! Wybierz liczbę od 1 do 5.
XD.
Ty masz wybrać.
No dobra. Okej, więc wybrałam. Proszę bardzo. Oto ja. Tylko nie mogę teraz tego kupić. Ajajaj. Więc może lepiej, żeby Ewi wybrała, bo ja nie umiem.
No nie, już się boję.
Wybierz liczbę od 1 do 5.
Po co o to mi chodzi?
Wybierz tą liczbę, Matko Boska, Częstochowska! Wybierz liczbę od 1 do 5.
51.
Pierwsza jest piątka, więc uznajmy to, że 5. Jak na to patrzę, to odechciewa mi się żyć. A więc to był taki filmik zrobienia makijażu przez naszą kochaną Ewi.
Ja nie mogę, co?
Jeśli Ci się spodobało, możesz zostawić łapkę w górę albo w dół, jak wolisz. A ja się już z wami żegnam, więc oki to pa!
W górę. No to ja też się z wami żegnam, kochani. To do następnego. Pa.